Hej, jestem Zuza Kołodziejczyk, wygrałam trzecią edycję Top Model. Jesteśmy w Krakowie. I uwaga, dzisiaj będę szukała ludzi ciekawie ubranych. Kogo przyłapię na modzie? Przekonajcie się. Mam chyba pierwszą osobę. Gonię cię, gonię cię. Tak się ubrałeś, że musiałam cię zaczepić. Akcja Przyłapani na modzie. Szukamy takich osób właśnie jak ty. I wyglądasz super. Trzy cechy twojego stylu, jak się ubierasz na co dzień. Pierwsza.
Ostro. Fajnie. Czarno-biało.
Hej, Zuza jestem.
Kasper.
A powiedz mi, skąd bierzesz inspirację?
Inspiracje z ulicy, ale też z internetu, bo tamte ulice możemy zobaczyć w innych krajach na przykład.
Mhm. Bo wiesz, co ja robię? Wpisuję w Google jakąś gwiazdę, która mi się podoba, jak się ubiera. Wpisuję obok street style i po prostu są takie outfity.
Dokładnie. Bo wtedy możemy zobaczyć taki codzienny strój, a nie powiedzmy takie dopracowane kreacje z czerwonych dywanów.
Dokładnie. Mhm. Poprosimy zdjęcie. Muszę cię zaczepić. Wyglądasz bardzo dobrze. Podoba mi się bardzo twój styl, więc powiedz mi, czym się inspirujesz?
Modą, blogerami na Instagramie.
Mhm. Ja ciebie znam, ja cię tak bardzo lubię, naprawdę. Jakieś ulubione twoje zajęcie, nie wiem, hobby, nie wiem, zainteresowanie.
Y, Bardzo lubię śpiewać.
Mhm.
I czasem sobie śpiewam.
A pochwalisz się? Nie? Mała próbka tak dla mnie, proszę. Tylko dla mnie.
Open the window and take me to the limbo.
Dzień dobry, ja do pani tak podlecę.
A, dzień dobry.
Zuza?
Magda.
Hej.
Hej.
Powiem ci tak, jesteśmy tutaj, akcja Przyłapani na modzie. W Krakowie jesteśmy pięknie, słoneczko świeci i znajduję ludzie po prostu, którzy są fajnie ubrani.
Mhm. O, bardzo miło.
I spotkałam ciebie i mówię, muszę podejść. <laughs> Tak jakbyś miała opisać swój styl w trzech słowach?
E, Myślę, że sportowy przede wszystkim i wygodny.
Mhm. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zuza jestem.
Joanna.
Wie pani, dlaczego panią zaczepiłam?
Podobał się Pani kolor mojego płaszcza.
I bardzo bym go chciała, no ale no niestety pewnie mi go pani nie odda. No ale cóż, jesteśmy tutaj, bo w Galerii właśnie Krakowskiej jest taka akcja Przyłapani na modzie. Znajduję fajnie ubrane osoby i ja tak trafiło na panią.
Super, bardzo się cieszę, akcję znam, śledzę od dawna.
Mhm. A czym się w ogóle pani zajmuje?
Projektuję torebki.
No ja coś czułam, że właśnie o modę tutaj chodzi.
Już widzę kolejną fajną osobę. Jesteś cały na czarno, ale jak widzisz, ja dokładnie to samo.
All Black Everything.
Czym się inspirujesz? Kto cię inspiruje?
Eee, bodajże Kanye West chyba jako pierwszy zaprezentował cały czarny outfit.
Tak.
No, kultura generalnie trapowa, e, elektronika połączona z hip-hopem.
Jesteśmy w Galerii Krakowskiej. Akcja pod tytułem Przyłapani na modzie. Ja szukam moim, wiesz, ładnym, fajnym okiem, fajnie ubranych ludzi. No i sorry, trafiło na ciebie, ale już jesteś w akcji Przyłapani na modzie. Ja cię przyłapałam.
No nie.
Tak, tak, ja ją przyłapałam. Hej, to niestety już koniec. Niestety mówię, bo było bardzo miło. Wszyscy ubieracie się bardzo wygodnie, ale nie bójcie się poszaleć. W modzie trzeba być odważnym. Znajdziecie wszystkie zdjęcia na przyłapani na modzie kropka p l. Zapraszam. Buziaki, Zuza.